Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ratel. W dzisiejszym odcinku lecimy z tą fabułą dodatku w końcu.
Że też Regis nie mógł wybrać innego miejsca na spotkanie.
Czekaj, co? Co ja mam tu, że w ekwipunku? Przecież ja to odkładałem. Nie wiem, coś mi wyskoczyło i nie rozumiem, o co chodzi. Chyba jakiś bug był. O, jeszcze gul jest. Ała. Pieprzony gul, jakby mi nie przeszkadzał tak. Ja pierdzielę. Boże. O co z tym chodziło tutaj? Aha, okej. Tu można wejść. Czy ja chcę tam wchodzić? Chyba nie. Robimy misję. Nie ma czasu na to.
Regis! Zaraza, zamknięte. Na pewno nie pomyliłem miejsca. To musi być tutaj. Gdzieś tu musi być inne wejście.
Naprawdę? Widzicie? Cały czas mi się wyświetla. Ale nawet tego nie mogę otworzyć. Dobra, czyli pewnie tu, tak? Obym nie umarł. Dobra, żyję. Najpierw to zrobimy tak. Jeszcze weźmiemy kota. No i możemy to. Nie, kurwa.
Dzięki za wbicie mi kolejnego poziomu.
Kikimory. Pod cmentarzem miały co żreć.
Fuck. Elegancko.
Ale smród.
No cóż. Quen. Quen. Dobra, niezłe bloki ma, ale ja jestem lepszy. No to co, idziemy tutaj teraz? Tu nic nie przejdziemy chyba, więc trzeba iść tędy. Okej. Co tu jest? Okej, więcej rzeczy do sprzedania później. Nie wiem szczerze mówiąc na co.
Iluzja.
O, proszę.
Interesujące.
Jakiś mieczyk, który sobie postawimy też w naszej posiadłości. I przysięga rycerska. Zastopujcie sobie. Dobra, idziemy dalej. Tu nic nie było. Okej, jest.
Umówiłem się z wampirem na cmentarzu. Może być większy banał?
Haha, nawet jeśli jest, to rzeczywiście żaden nie przychodzi mi do głowy.
Przynajmniej drzwi mogłeś zostawić otwarte.
Wysoko sobie cenię moją prywatność. Wolałem, żeby nie dostali się tu jacyś niepożądani goście. A ty cóż, wiedziałem, że i tak sobie poradzisz.
Fakt. Muszę znaleźć twojego przyjaciela i liczę, że mi pomożesz.
Zrobię co w mojej mocy. Jednak nie chodzi o to, co ty musisz, tylko czy Dettlaff chce. Jeżeli nie chce, nigdy go nie odnajdziesz i to właściwie zamyka dyskusję.
Musi być jakiś sposób.
Nie wykryjesz wampira swoimi zmysłami, nie działa na nas magia dywinacyjna, nic nie da użycie nawet najbardziej dokładnego megaskopu.
A to? Może pomóc?
Skąd to masz?
Jedną z ofiar bestii znaleziono w zakolu rzeki. Przy pociętym trupie znalazłem trzy dłonie. Ta z pierścieniem na palcu wydała mi się nie pasować do reszty. Poza tym interesowała się nią Bruksa.
To ręka Detlafa, nie ma wątpliwości. Nada się.
Co chcesz zrobić z tą ręką?
Słyszałeś o teorii Kowinariusa, o zachowaniu pamięci w tkankach?
Czekaj, coś mi świta. Czytałem o tym w Alchemia Oblitera. W Kaer Morhen mieliśmy jeden egzemplarz, strasznie zniszczony. Ale o ile pamiętam, Kowinarius nigdy tego nie udowodnił.
Udowodnił. Tyle, że nie zdążył opublikować. Ale pisywał do mnie, byliśmy przyjaciółmi. Stąd wiem, że ukończył badania i przeprowadził pierwsze testy. Nie wgłębiając się w skomplikowane szczegóły, to możliwe. Dzięki dowolnemu fragmentowi tkanki da się odtworzyć to, czego doświadczyło całe ciało.
Jak to działa? Potrzeba jakiejś specjalnej aparatury?
Trzeba sporządzić specjalną miksturę. Kowinarius nadał jej malowniczą nazwę pogłos. Po spożyciu wpada się w trans, zbliżony do narkotycznego. Przywołuje on wydarzenia związane z silnymi emocjami, w których uczestniczyła dana osoba. Obrazowo rzecz ujmując, to tak, jakby ci się przyśniły fragmenty czyjegoś życia.
Czyli jest szansa, że zobaczymy, co robił Dettlaff, zanim stracił rękę.
Owszem, liczę też na to, że dzięki pogłosowi dowiemy się, gdzie Dettlaff ma kryjówkę.
Intryguje mnie ten pierścień. Nie jest wykonany z żadnego znanego mi metalu. No i te zdobienia.
Pochodzi z domu, tego, w którym żyliśmy przed koniunkcją sfer. Swego czasu podarował mi go mój stary przyjaciel. Można powiedzieć, że był humanistą. Uważał, że my, wampiry, jesteśmy tu gośćmi. A jako goście powinniśmy szanować gospodarzy, czyli was, ludzi.
Czyli nie zjadać nas, nie traktować jak bydło.
Właśnie, dlatego któregoś dnia podarowałem go z kolei Dettlaffowi, żeby pamiętał o idei, którą przekazał mi mój stary druh.
Nie mógłbyś po prostu przywołać Detlafa? Jesteście wampirami wyższymi. Na pewno macie swoje sposoby.
Jeśli mam być z tobą zupełnie szczery, to rzeczywiście jest jedna metoda, ale uwierz mi, że nie chcemy jej stosować. To ostateczność.
Ostateczność? Czemu?
Jest istota, która ma moc potrzebną, aby przywołać Detlafa, niejako zmusić go, by stawił się w danym miejscu. Ale samo dostanie się do niej, nawiązanie kontaktu to jak balansowanie na cienkiej linie nad przepaścią, w której płynie lawa. To zagrażałoby nie tylko mnie, ale też tobie. A takiego ryzyka nie chcę podejmować. Proszę, zróbmy po mojemu. Będzie szybciej i łatwiej.
Kowinarius poświęcił pół życia na udowadnianie swojej teorii. Domyślam się, że przygotowanie pogłosu nie będzie proste.
Dobrze się domyślasz. Oprócz tkanki Detlafa potrzebujemy silnego stymulantu ośrodka wzroku, trucizny, która uwrażliwia na wizję.
No to mamy do wyboru kilka składników. Niestety wszystkie są dość rzadkie. Mógłby to być gruczoł mamuna, ale te najbliżej widziałem w Wyzimie. Nadałaby się też ślina wichta plamistego, ale one wyginęły ponad 100 lat temu. Albo oczy kobolda, ale koboldy są rozumne, nie chciałbym żadnemu wyłupiać oczu.
Nie mamy zbyt dużo czasu na dywagację. Pozwolę sobie skorzystać z pomocy.
Co to było?
Kruk. Dosyć pospolicie występują na tej szerokości geograficznej. Bardzo inteligentne ptaki. Poprosiłem go, żeby poszukał stworzeń, które wymieniłeś. Może któreś akurat żyje w okolicy. Stado kruków dowie się o tym szybciej niż jeden wiedźmin. Oczywiście z całym szacunkiem dla twoich możliwości, przyjacielu. Chwilę im to zajmie, więc może skusisz się na szklaneczkę mandragory?
Nigdy nie odmawiam.
Niestety to tylko napar, a nie bimber.
To nawet lepiej. Pamiętam, że po twoim bimbrze z Mandragory ludzie mówili rzeczy, których nie chcieli nikomu opowiadać.
W takim razie czego Geralt z Rivii nie chciałby mi powiedzieć? A?
Każdy ma jakąś tajemnicę.
Oj, zgadzam się z tobą w całej rozciągłości. Uważam również, że od czasu do czasu dobrze jest podzielić się swoimi sekretami z kimś, do kogo ma się zaufanie.
Rozumiem, że w ten wyrafinowany sposób pytasz mnie, czy ci ufam.
Lubię zadawać pytania nie wprost. To jest taki test na inteligencję. Test, który właśnie zdałeś.
A może najpierw ty zdradzisz mi jakąś swoją tajemnicę? Wampiry to bardzo intrygujące stworzenia.
Ale czy interesuje cię coś konkretnego?
Zawsze mnie ciekawiło, jak to jest z waszą regeneracją. Rozumiem, że komuś może odrosnąć ręka, ale że Dettlaff odtworzył cię z mokrej plamy? To już poważniejsza sprawa.
To strasznie trudny, żmudny proces, ale jak widzisz, okazało się, że możliwy. Dobra, dosyć o mnie. Doszły mnie słuchy, że ty też masz za sobą niezgorsze przejścia. Ponoć straciłeś pamięć.
Na jakiś czas, ale dzięki Triss ją odzyskałem. Miałem zresztą kupę szczęścia, że skończyło się tylko na amnezji.
Widzisz, wy ludzie macie pod tym względem dużo gorzej, bo znacznie łatwiej pozbawić was życia. Zawsze współczułem wam z tego powodu. Zabić wampira jest o wiele trudniej. Jeśli bowiem zgładzi nas przedstawiciel innej rasy, to z pomocą innego wampira wyższego jesteśmy w stanie się odrodzić. Ale gdyby śmierć zadał nam ktoś z naszego gatunku, wtedy jest ona permanentna, nie da się jej odwrócić. Dlatego dawno temu powzięliśmy postanowienie. Nie walczymy ze sobą.
Skoro dostałeś nowe życie, to może mogłeś zacząć wszystko od nowa.
<laughs> Zacząć wszystko od nowa to bardzo szerokie pojęcie. Masz coś konkretnego na myśli?
Chociażby twoje uzależnienie od krwi. Może po regeneracji twój organizm już o tym nie pamięta. Może gdybyś się napił, nie wpadłbyś w ciąg.
Każde uzależnienie jest ubezwłasnowolnieniem. Dlatego nie zamierzam ryzykować tylko po to, żeby się przekonać, czy nadal mam problem z piciem.
Racja. Wybacz. To było wścibskie.
Daj spokój, Geralt. Ciekawość jest w tym przypadku naturalna. Zresztą to cecha, którą zawsze bardzo u ciebie ceniłem.
Zadam ci pytanie, na które wszyscy chcieliby znać odpowiedź. Co się dzieje po śmierci?
Rozumiem, że chcesz, żebym ci powiedział, czy ludzka wiara w bogów ma sens. Ale nie wiem tego. Jesteśmy kompletnie inni od ludzi. Nasza materia może istnieć bezpostaciowo. Nie potrzebujemy do tego ani serca, ani mózgu, ani powietrza.
Ale byłeś martwy.
W ludzkim postrzeganiu śmierci tak.
Czułeś coś? Rozumowałeś?
Trudno to wyjaśnić. Odczuwałem coś bardzo niepokojącego, coś, czego nie mogłem nazwać, bo nie rozumowałem. Dopiero po regeneracji pojąłem, że to, co czułem, to było zimno i niewyobrażalny strach. Gdyby nie Dettlaff, byłbym zatopiony w wieczności lodowatego lęku.
Czyli jednak nie żyłeś. To musi być przejmujące przejść coś takiego.
Faktycznie nie potrafię tego z niczym porównać. Ale wiesz przecież, że my nie pojmujemy śmierci tak jak wy. Obce jest nam także wasze przywiązanie do życia. Jesteście śmiertelni. Ergo z góry wiadomo, że umrzecie. To tylko kwestia czasu. Często się zastanawiam, po co tak się staracie? No jaka jest różnica w śmierci w wieku 20, 40 albo 100 lat? Przecież to mgnienie oka.
To kwestia perspektywy. Ktoś, kto ma do wydania miliard koron, nie zrozumie kogoś, kto ma ich 20.
Masz rację. Punkt widzenia wiele zmienia.
Ciekawy jestem, co się z tobą działo po tym, jak ożyłeś.
Cóż, jak zapewne się domyślasz, długo dochodziłem do siebie. Zresztą wciąż nie odzyskałem pełni sił. Ale wtedy byłem tak słaby, że przez pierwszy rok nie mogłem poruszać się o własnych siłach. Dettlaff cierpliwie znosił moją słabość. Gdyby nie on, nie byłoby mnie tu, a regeneracja postępowałaby znacznie wolniej. A kiedy już stanąłem na własnych nogach, wyruszyłem do Brugge, do mojego rodzinnego Dillingen, gdzie wiodłem spokojne życie cyrulika, ciesząc się poważaniem u ludzi. Jestem zaprzeczeniem obiegowych wyobrażeń na temat potworności wampirów.
Do Brugge? Widzę, że po odzyskaniu życia stałeś się sentymentalny.
Może odrobinę. A ty? Co działo się z tobą? Odnalazłeś Ciri?
Wtedy tak, ale wkrótce potem odeszła, a potem wróciła. I razem pokonaliśmy Dziki Gon.
O, widzę, że naprawdę sporo się działo podczas mojej nieobecności.
To prawda, ale to temat na inną okazję. Teraz chciałbym zapytać o coś ciebie. No dobra, możesz mi zadać jedno pytanie. Co chcesz wiedzieć?
Jedno pytanie w przypadku tak intrygującego człowieka jak ty, Geralt. Też to niegodziwe, ale spróbuję. Czy gdybyś umarł i się zregenerował tak jak ja, w tym twoim nowym życiu też chciałbyś być Wiedźminem?
I to cię najbardziej interesuje? Czy chciałbym być Wiedźminem?
Interesuje mnie wiele rzeczy, ale nie mamy aż tyle czasu. Odpowiedz.
Nie zostałem Wiedźminem z własnej woli. Zadecydował o tym los. Gdybym mógł wybierać, zająłbym się czymś innym. Czymś, co nie groziłoby mi w każdej chwili śmiercią. Może nawet znalazłbym sobie zajęcie, które dałoby mi szacunek u ludzi.
Dziękuję, że byłeś ze mną szczery. Szczerość jest cechą odważnych, przywilejem nielicznych.
Coś nie wraca ten twój skrzydlaty przyjaciel. Jesteś pewien, że zrozumiał, o co ci chodzi?
Jestem pewien. Poczekajmy jeszcze chwilę. Na pewno niebawem będzie z powrotem. Czujny jak zawsze, niemal jak wampir. Jesteś pewien, że podczas próby traf nie dodają wam kilku naszych genów?
Doceniam komplement. Masz coś dla mnie?
Miałeś rację. W okolicy nie ma żadnych koboldów ani mamunów.
Mówiłem.
Pozwól mi skończyć. Okazuje się, że jest jeden wicht plamisty. Żyje w opuszczonej posiadłości w lasach Karoberty.
Niemożliwe. Wiedźmini wybili je wszystkie co do jednego, zanim się urodziłem.
W takim razie będziesz musiał zweryfikować swoją wiedzę na temat wichtów plamistych, bo temu jakoś udało się przeżyć.
Pamiętam, że z domem, w którym się zaszył, była związana jakaś opowieść. Miejscowi uważają to miejsce za przeklęte. Może dlatego wicht tam przetrwał, nie niepokojony przez nikogo.
Wiesz coś więcej o tej klątwie?
Nie pamiętam, nie przykładam wagi do takich rzeczy. Ktoś opowiadał mi to jako anegdotę.
Zastanów się. Może pamiętasz coś jeszcze? To może okazać się ważne.
Wiem, że chodziło o głód, chociaż nie, może o pazerność. W każdym razie wygląda na to, że ktoś został za coś ukarany.
Jak to w klątwach zwykle bywa.
Pamiętam tylko istotne rzeczy. To, co może mi się przydać. Reszta to zaśmiecanie umysłu. Nad czym się zastanawiasz?
Czy przedstawiciel gatunku, który dawno wyginął, i klątwa to przypadek, czy te dwie rzeczy mają jakiś związek?
A, więc zawodowa ciekawość. Osobiście nie mam nic przeciwko temu, byś zgłębił tę zagadkę, ale pamiętaj proszę, że to, czego potrzebujemy, to ślina, wichta. Nic poza tym.
Wichty rzadko żyją w lasach i opuszczonych ludzkich siedzibach. Raczej na pustyniach czy starych cmentarzyskach.
Do czego zmierzasz?
Może jednak to wcale nie wicht plamisty. Może twój pomocnik się pomylił.
Nie sądzę. Kruki to wyjątkowo mądre stworzenia i mają dobrze rozwinięty zmysł obserwacji.
I cóż takiego zaobserwował?
Wyobraź sobie, że wokół posiadłości pełno jest łyżek.
Łyżek?
Daruj sobie to spojrzenie, to nie ja tam byłem. Może wichty plamiste są zbieraczami? A może jest to związane z klątwą?
Proponuję, żebyś zaczął przygotowywać miksturę, a ja zdobędę ślinę wichta. Używaj jej do swoich wywarów.
Myślisz, że sprzeda ci trochę śliny?
W ostateczności przyniosę ci jego ślinianki. Powinny wystarczyć.
<laughs> Przez chwilę wyobraziłem sobie, jak przekonujesz wichta, żeby napluł ci do kubka. To była bardzo frywolna wizja, ale ślinianki wystarczą.
W takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia. No, to ja biorę się za wertowanie ksiąg.
Ksiąg? Myślałem, że będziesz ważył miksturę.
Potrzebujemy jeszcze jednego składnika, którego zdobycie może okazać się dość karkołomne, dlatego mam nadzieję znaleźć zamiennik.
Rozumiem. Powodzenia.
Tobie też, przyjacielu.
Okej. Daj mnie miód. Okej, teraz tak. W następnym odcinku zajmiemy się wichtem. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć, cześć.